Cześć wszystkim, z tej strony Babi Galwas, a ze mną dzisiaj jest Ola.
Ja!
Podlasie.
Ja!
Podlasie Power. <laughs> Poznałyśmy się 4 dni temu i możecie się zastanawiać, czemu tak krótko się znamy, widzimy się w ogóle drugi raz w życiu dzisiaj. Ale
Już puściła mnie do domu.
<laughs> niesamowite jest to, że też jesteś au pairką i też jesteś z Polski i w końcu, i w ogóle jesteś w moim wieku, to jest mega.
Jestem. A tu jest naprawdę, po pierwsze, tu jest bardzo ciężko spotkać Polkę, to po pierwsze, a że jeszcze mieszkamy blisko siebie, jesteśmy w tym samym wieku, to już w ogóle wow!
Bo no. <laughs> Dobra, to cieszmy się z tego, że jesteśmy z Polski, bo mamy się do kogo odezwać.
Dokładnie.
Ale skoro już tu jesteś, już się zgodziłaś, czym cię trochę zaskoczyłam, bo myślałaś, że kiedy indziej. No ale sorry.
Tak, dokładnie.
Dzisiaj.
Jestem bez makijażu, w ogóle się nie przygotowałam, wiecie, masakra.
<laughs> Tak, w ogóle sobota, godzina 17. Dobry wieczór wszystkim w Polsce i tym, co nie są w Polsce, tylko są w Cincinnati, to godzina 11. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Albo w Georgii, bo też oglądają nas z Georgii. Julia nas ogląda, Julia jest w Georgii. Julia jest z Żar.
Pozdrawiam. Nie znam, ale pozdrawiam.
<laughs> No, i co? I chcę się Ciebie zapytać, jakie są Twoje wrażenia po przylocie tutaj? Bo jesteś tu krócej niż ja. Ja już trochę przywykłam do tego, jak się tu żyje, do tego wszystkiego, już ogromność wszystkich amerykańskich rzeczy i niezdrowość amerykańskiego jedzenia już mnie aż tak nie przeraża. Że dlatego <laughs> mam brzuszek.
Też mi o to samo, co mój host.
No, ale jakie były Twoje pierwsze wrażenia, co Cię tak zaskoczyło, co Cię też zaskoczyło w pracy au pairki, bo myślę, że to też jest coś, co może ludzi interesować, albo nie, po prostu mnie interesuje.
Okej. Więc pytasz mnie o to samo, co moi hości. Już odpowiadam na to chyba 50.
No wiem.
raz.
Przynajmniej wiesz, co masz powiedzieć i się nie zająkniesz.
Przynajmniej wiem, co mam powiedzieć.
<laughs>
Co mnie zaskoczyło w Stanach? Mi się wydaje właśnie, że wielkość tego wszystkiego. Tutaj małe miasteczko to jest...
No ja nie wiem, no ale w sensie, że
Mówię na przykład o Cincinnati, które wydaje się w skali Stanów małym miastem, to w skali, porównując do Polski, to jest miasto ogromne.
wiesz co ja ci powiem? Ja bym porównała, że Cincinnati wielkościowo jest Śląskiem.
No właśnie.
Całym jednym takim, albo całym jednym takim Podlasiem.
Aha. No dobra, ale dla...
Wielkościowo by tak wyszło. Całe Ohio to jest Polska. Tak na wielkość.
Tak, całe Ohio jest jeden stan jest wielkości Polski i właśnie tutaj te odległości to są ogromne, bo naprawdę latasz samochodem, <laughs> latasz samolotem po całym kraju, gdzie u nas...
No. Zmiana państwa jest krótsza czasem.
Tak.
Jak do Niemiec od nas się nie wiem ile leci, nie całą godzinę, bo ja miałam z Krakowa, przesiadałam się w Niemczech, to leciałam chyba godzinę, a tutaj jak chcesz się dostać z Cincinnati do Nowego Jorku, to lecisz ponad dwie. A to jest cały czas jedno państwo.
Tak, 2 godziny leciałam z Nowego Jorku, z orientation, bo mieliśmy orientation w Nowym Jorku.
Dwa?
No, A ty nie?
Nie miałam tylko jedno, w sensie, że myśmy tam byli przez 4 dni w jednym miejscu.
No my też.
A, no to ale czemu mówisz, że dwa orientation?
2 godziny lecieliśmy, źle się wyraziłam.
Aha, okej.
Lecieliśmy 2 godziny, leciałam 2 godziny i w sumie byłam jedyną, nie, były tylko dwie dziewczyny, które leciały do Ohio.
<laughs> Ja byłam sama. Znaczy ja byłam sama w Cincinnati, jeszcze jedna jest na górze.
Także to chyba o czymś świadczy, że Ohio jest bardzo popularne.
No. Czy ja w ogóle, jak ludzie przylatują do Stanów, to głównie wiedzą Floryda, Nowy Jork, LA, może Las Vegas, Las Francisco, San Francisco, Kalifornia i co?
Tak. To samo było ze mną. <laughs> Las Francisco.
I to tyle, bo gdzieś tam jakieś...
Nowy Jork.
Jeszcze Chicago.
I Chicago, tak.
Tak, bo Chicago też jest bardzo znane.
Jeszcze myślę, że słynny to jest Texas.
A wiesz jak jest, no, a wiesz, jak się nazywa stan, w którym jest Chicago? Ja nie wiedziałam, dopóki tam nie poleciałam. No.
Illinois. Chyba?
Ja nie miałam pojęcia, tak, ja nie miałam pojęcia, że ten stan się tak nazywa, dopóki tam nie poleciałam.
<laughs> Chyba? Nie wiem. A ja cały czas myślałam, że...
Pojechałam.
A nie, dobrze, dobrze.
<laughs> Ohio?
Ohio. Nigdy, powiem szczerze, ja słyszałam tylko parę razy o Ohio przed przyjazdem.
<laughs>
Jak ja miałam na profilu rodzinki i piszę Oha, ja nawet nie wiedziałam, co to był za stan. I ja powiedziałam, że ja tam nie pojadę, bo ja myślałam, że to jest jakieś zadupie. No w sumie się nie myliłam.
Ej, ale przynajmniej mamy Walmart blisko, Target blisko, kino mamy dość blisko.
Tak.
Zaraz koło Targetu.
Naprawdę, w sumie tak. Tutaj jest naprawdę, to jest 15 minut autem wszędzie i jest dużo sklepów.
No.
No tutaj bez auta nie ma co się nawet wybierać.
Ale no, dla mnie to jest właśnie duży minus, że w Polsce, no może nie w takich mniejszych miastach, no jestem z takiego miasta, że jeżeli chcę się gdziekolwiek dostać, no to muszę te 15-10 minut iść z buta na autobus.
Tak, prawda.
Ale przynajmniej mam ten autobus, a w takim Krakowie to z buta w ogóle wszędzie dojdziesz. Czy tam wszędzie w jakiś tramwaj, jak ci się nie chce. A tutaj bez auta, no nie ma opcji.
To samo w Białymstoku. Nie ma opcji.
Nie ma bata i wiecie, to jest takie jak w ogóle co mnie zdziwiło, żeby dojechać na downtown, to ja bym powiedziała, że to jest odległość jak z mojego miasta do Katowic, gdzieś jest jakieś 40 minut.
Ale plusem jest to, i ode mnie jest tak samo.
I to jest tak strasznie długo.
Ode mnie jest też gdzieś z pół godziny.
No od ciebie jest chyba w ogóle dłużej.
Nie, ode mnie jest pół godziny.
Do downtown.
Chyba, no.
Ale no tak, ale odległościowo, bo tu prędkości się inaczej mierzy, tak.
Nie mam pojęcia. Nie zwracałam uwagi, bo jeszcze nie byłam.
No to ja ci mówię. <laughs> Ale tam nic nie ma.
Ale to jest porażką w większych miastach tutaj, to to, że wszędzie są płatne parkingi. Praktycznie wszędzie są płatne parkingi i zaczyna się od 3 dolców w górę.
O matko. Nawet
No wiem, że to się wydaje nic, ale jednak to, no musisz płacić wszędzie.
no dlatego właśnie jak, bo my jako au pairki mamy możliwości do podróżowania też. Ja byłam ostatnio w Chicago i niby mogłybyśmy wziąć auto i zajechać tam, bo tam się jedzie jakieś 5 godzin autem.
Coś koło. No od nas około 5.
Ale się nie opłaca, bo byś musiała wywalić 150 dolarów za jeden dzień stania na parkingu. Bo i tak wszędzie chodzisz, a myśmy pojechały busem, który nas nie wyszedł jakoś super drogo, bo zapłaciliśmy 56 dolców za tam i z powrotem.
Tak.
I jeszcze... I co?
Lokowanie produktu.
Przestań. <laughs> I wydałyśmy $10 za bilet taki na 24 godziny i jeździłyśmy sobie metrem, busem, gdziekolwiek chciałyśmy. Znalazłam polski kościół. Polski, polski.
Gdzie?
W Chicago, bo tam jest bardzo dużo polskich ludzi.
Ja też tam znalazłam, ale co mi z tego?
I ja poszłam, i ja gadałam, i znalazłyśmy w ogóle polski sklep. I mam kaszę manną. I barszcz.
Jejku.
Możemy sobie barszczyk na kolację zrobić.
O, oczywiście.
Takie stytki. <laughs> Dobra, no to wiemy, co będziemy jeść. Coś jeszcze?
Co jeszcze? Ja już zapomniałam, o co ty mnie pytałaś.
O, dobra, to ja powiem, co mnie jeszcze zaskoczyło, bo ja już tam mówiłam i różne takie rzeczy, ale tego na pewno nie mówiłam.
<laughs> No.
Mnie zaskoczyło to, że owszem, jest tu strasznie dużo tłustego jedzenia, jest bardzo niezdrowe jedzenie, ale ja to wiedziałam.
Jest.
Ja wiedziałam, że jak tu przyjadę, to to będzie w ten sposób wyglądało. Co mnie zdziwiło, to w każdej restauracji koło, jak się wam wyświetlają, mają te karty porozwieszane w makach czy coś, zawsze jest podane, jaki jest wartość kaloryczna.
Wartość kaloryczna. Tak, wszędzie.
Zawsze.
Czy jesteś w Starbucksie, czy jesteś w restauracji. Wszędzie.
No.
Wszędzie jest to podane. Oni mają chyba na tym punkcie bzika, ale i tak to ignorują.
I tak to nie działa.
Widać, że to ignorują, bo powiem szczerze, że u nas osoba otyła w Polsce, to tutaj to jest szczupła osoba. Jak ja zobaczyłam?
No i ja bym powiedziała, że to właśnie tutaj ludzie otyli, tu w ogóle w marketach jest coś takiego, że możesz sobie wsiąść na wózek i sobie nim jechać jak taki moplik mały.
No wózeczek, tak. Widziałam to. Tak, to jest chore. <laughs> Znaczy, może to jest pomocne, ale według mnie oni powinni bardziej opracować jakiś projekt, kurde, dietetyczny, nie wiem, żeby ci ludzie zaczęli chudnąć, bo tu jest masakra. Z otyłością to jest porażka.
No, u nas w Polsce, jak się mówi, że ktoś jest gruby i otyły, to ten ktoś umie chodzić, a tu ludzie nie potrafią chodzić, bo są tak grubi i otyli.
Tak. I to wszystko się wylewa, to wszystko się wylewa. Masakra.
No. Ale są ludzie, którzy z tym walczą i to myślę, że i w Polsce są grubaski, które chcą schudnąć.
No,
Ja jestem grubaskiem, który próbuje schudnąć.
ja też już jestem.
<laughs> No.
A nie byłam przed przyjazdem, nigdy przez 20 lat. Także to jest największy minus Ameryki chyba.
No ja zawsze, to ja akurat to. Zawsze żeśmy się śmiały, że jestem gruba, więc... No cóż, ja jestem po prostu troszkę większym grubaskiem niż przedtem. No, ale...
A ja nigdy nie, naprawdę, ja starałam się, ja myślałam, że to tylko mity są o tej, tutaj, że się tyje. Ale ja byłam przez miesiąc, ja jadłam normalnie jak w Polsce. No dobra, może parę razy więcej wyszło na tego hamburgera czy coś. No i to po prostu dało efekty.
No, ale to jest właśnie dlatego, że my w Polsce mamy świeże produkty i tego typu rzeczy.
Tak.
Tutaj tego nie ma. Tu wszystko jest pre-cooked
Ale nawet jak mój host sam powiedział, tak, nie ma świeżego, tu prawie nic nie ma świeżego.
i zamrożone. I tyle. I warzywa, owoce są w chuj bardzo drogie. <laughs> Przepraszam.
Słowa, wiecie, o co chodzi.
No właśnie. To ja ci powiedziałam, że masz nie przeklinać, a mi się blisko.
<laughs>
<laughs> No i z jedzeniem to jest tragedia.
Nawet mój host powiedział, że tutaj, że jak bo ja jestem którąś jestem siódmą au pairką w mojej rodzince, to on powiedział, że za każdym razem jak ktoś tutaj przyjeżdża, to się dziwił, że jedzenie może tak długo leżeć, że u niego w kraju to, no, nawet w Polsce, to u nas parę dni chleb poleży i co?
I no,
I ten chleb jest czerstwy, a tutaj i ten chleb jest niedobry.
już jest czerstwy. No, ale ten chleb jest ohydny.
Jest niedobry.
Ja po prostu, ja robię wszystko, żeby nie jeść chleba. Bo ten chleb jest po prostu...
A ja też się staram.
Ja już jak mam sobie zjeść coś, gdzie muszę mieć węgle, węglowodany, to już wolę wpieprzyć krakersy niż chleb, bo ten chleb jest ohydny.
Chleb, powiem tak, jak próbowałam go pierwsze dni zjeść, na przykład, nie wiem, z salami, jak zwykłą kanapkę w Polsce, to on po prostu jest dla mnie, nie wiem, jak ty to odczuwasz, on jest słodki!
On tam jest strasznie dużo cukru.
On jest słodki, okropny jest.
Ja jak jem chleb, to tylko w kanapce z tym, z masłem orzechowym albo z nutellą.
Tak, tylko on jedynie do takich rzeczy pasuje, bo próbując zjeść go z mięsem jest okropny.
<laughs> I to tyle.
Jest okropny.
No, ja kiedyś próbowałam zrobić grzanki.
I nieświeży.
Myślałam, że wywalę po prostu. Zrobiłam sobie zupę z grzankami, tak zwaną wodzionkę. Ohydne to było. Ja myślałam, że po prostu spawiuję.
Ale to naprawdę, co do świeżości produktów to jest porażka. I to może leżeć rok, nie wiem. No dobra, może trochę przesadziłam, ale to może długo leżeć i jest w świetnym stanie.
No, 2-3 tygodnie chleb i on działa dokładnie tak samo.
Tak, tak. I co mnie jeszcze zdziwiło, że moi hości z reguły pieczywo trzymają w lodówce. Nie wiem, ale ja nigdy takiego nawyku nie miałam.
No nie, to moi nie.
A moi właśnie, czy to chleb, czy to bułki, wszystko jest w lodówce.
No. Ale ja mam sprawdzone info dla mojej siostrzyczki.
To mnie zdziwiło.
Syrop klonowy trzyma się w lodówce.
No, moi nie trzymają.
Bo... Serio? Moi trzymają.
Zależy jaki, czy jest w szklanej, czy w plastikowej.
A no to też racja.
W szklanej trzymają, w plastikowej stoi sobie w spiżarce, w której mają...
To u mnie... Znaczy, u mnie jest tak, że jak otworzę, to stoi w lodówce, a jak jest zamknięty, no to stoi na tym. Na drzwi.
No, chyba, że... Ale w plastikowym opakowaniu. U mnie stoi w spiżarce zawsze.
No. Dobra. To ja myślę, że możemy ten odcinek już skończyć, bo już gadamy 12 minut.
Tak gadamy i bez sensu.
Ale pogadałyśmy o jedzeniu, dobra?
<laughs>
Jedzenie w Stanach to jest rzecz tragiczna i należy się bać. Ja jak tu przyjechałam, to ja się zarzekałam, że ja idę na siłownię, więc ja schudnę.
Ale fast foody są super. Ja też.
Kurde, ja teraz próbuję wrócić do mojej poprzedniej wagi.
Ej, no to dobra, sorry, się wtrącę jeszcze. Ja mam siłkę obok pokoju i czasami ciężko mi na nią pójść, więc...
<laughs>
Więc staram się, walczę ze sobą, ale nie zawsze.
No mi jest czasem ciężko zwlec się z łóżka i się po prostu porozciągać, ale dobra, dajemy radę. To co?
Dajemy radę.
Dzięki za oglądanie. Dajcie znać w komentarzach, co jeszcze chcecie usłyszeć. Może co chcecie usłyszeć od Oli, bo myślę, że jeszcze wróci.
Wrócę, jasne, że wrócę.
<laughs> Na pewno jeszcze wróci. I co? I co? Możecie posłać to dalej, żeby inni ludzie też to zobaczyli. Byłoby super.
Tak właśnie.
Zasubskrybujcie. Możecie dać łapkę w górę, jak się wam podobało, w dół jak nie, oczywiście.
Lepiej nie.
Ale jak się komuś nie podobało, ma prawo wyrazić swoją opinię.
Podobało się.
I co?
Podobało się. Wszystkim się podobało.
Dzięki i do następnego.
Dziękujemy, pa!
Pa!